Jakub Krzysiak, a ze mną Yehor Oliinyk, siemanko.
Siema.
Dobra, zacznijmy może od innej strony, taki quizik zrobię, co? Na temat zawodników dzisiejszej gali, co ty na to?
Okej, to dawaj.
Jak zgadniesz, to dostaniesz do mnie małą nagrodę.
Możemy spróbować. Okej.
Dobra. E, już czekaj. Powiedz mi, stary, kto to jest?
E, Piotr Kuberski.
Zgadza się, to jest Piotr Kuberski. Lecimy dalej. Kto to jest?
E, Damian Janikowski.
Pomyśl jeszcze. Dam ci drugą próbę.
Aha. Kurde, nie kojarzę z nazwiska, sorry, ale wiem, kto to jest, walczy dzisiaj e, z Brazylijczykiem, co nie?
Łotysz. Nie, z Polakiem. Z Igorem Michaliszynem.
Okej.
To,
Okej, to wiem.
to nie znasz nazwiska?
No, ale kojarzę, jak wygląda, tylko że nie znam z nazwiska, okej.
Dobra. Madars Fleminas.
No, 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 okej.
Kto to jest?
Mm.
Taka podpowiedź, bije się dzisiaj z twoim kolegą.
Marcin Wójcik?
Tak, zgadza się.
Okej.
Dobra, kto to jest?
Phil de Fries.
Tak, i ostatnie, kto to jest? Jak nagrywaliśmy wywiad, to mówiłeś, że...
No, po zakolach poznałem Adrian Bartosiński.
Dobra. Trzymaj, trzymaj. A teraz lecimy do wywiadu. Jehor, powiedz mi przede wszystkim, co tu dzisiaj robisz i czy wiadomo, jesteś w narożniku z Rafałem Haratykiem, tak?
Jestem w narożniku Rafała Haratyka, też mu pomagałem na rozruchu rano. Rafał jest perfekcyjnie przygotowany, wszystko będzie super. I wracamy ze zwycięstwem.
Oczywiście pomagałeś w przygotowaniach mu przed walką, tak?
No, dużo robiliśmy razem, dużo sparingów przepracowaliśmy, więc Rafał też mnie trochę cisnął pod koniec już, jak się odpalił w tych przygotowaniach, więc jest naprawdę, jest naprawdę moc.
Jakbyś miał taką predykcję na ten pojedynek dzisiejszy dać, myślisz, że ta walka skończy się dosyć szybko, czy jednak dojdziemy do tych rund mistrzowskich?
Szczerze mi się wydaje, że to będzie knockout w pierwszej, w drugiej rundzie.
Czyli,
Coś, coś mi się tak wydaje.
czyli myślisz, że ta walka zakończy dokładnie tak samo, jak to bywało na K S W Epic?
Tak, wydaje mi się, że tak. Bo ja sądzę, że Marcinowi gdzieś tam w głowie, z tyłu głowy jeszcze siedzi ta przegrana szybka. Może dlaczego obstawiam drugą rundę? Bo to jest bardziej, to by było bardziej prawdopodobne z racji tego, że może będzie się tam gdzieś stresował i nie pójdzie w tą wymianę od razu na starcie pojedynku, ale już od początku drugiej rundy się odpali bardziej, bo poczuje się pewnie i wydaje mi się, że Rafał go złapie.
Jak się na przykład zapatrujesz? Przypomnę, że teraz na przykład Rafał Haratyk wygrywa z Marcinem Wójcikiem dosyć szybko i też Ibragim Czyżygajew miał iść do P F L, nie wiadomo co teraz się dzieje. Przypuśćmy, że on wraca do K S W na walkę z Rafałem. Kto twoim zdaniem wyjdzie zwycięski?
Mm, to jest walka w osiem cztery.
Nie, Ibragim Czużigajew się bił w K S W dziewięćdziesiąt trzy, odszedł i teraz właśnie nie wiadomo, co z nim jest, może jest szansa, że może wróci.
dziewięć trzy, okej. Okej. No, Ibragim na pewno ma, będzie miał mocne zapasy, bo jego walki widziałem akurat z Bogdanem Gnitko, oglądałem walkę i potrafi miażdżyć tymi zapasami, ale, ale wydaje mi się, że akurat warunkowo Marcin Wójcik będzie silniejszy od niego i na pewno będzie większy. Wie-, więc uważam, że dla Rafała to by nie sprawił większych problemów po prostu w tej walce.
Dobra, powiem jeszcze swój typ na main event dzisiejszej gali Mamed kontra Bartos.
Kurczę, właśnie cały czas, cały dzień z trenerem gadamy o tej walce i jednak, jednak dalej, tak jak mówiłem, obstawiam Mameda.
Dobra, przejdźmy teraz do swojego tematu. Kapitalny pojedynek, gratulacje wygranej. Powiedz mi, czy ten pojedynek potoczył się dokładnie tak, jak myślałeś, czy jednak przeciwnik cię w jakimś stopniu czymś zaskoczył?
No powiem, że <clears throat> zaskoczył mnie przede wszystkim tym, jaki był twardy, bo jednak te kolana na żebra, ja przynajmniej naliczyłem z dwadzieścia pięć trzydzieści kolan takich mocnych. No i naprawdę szacunek mu, że wytrzymał to wszystko, ale, ale mimo wszystko walka wygrana, ale uważam, że z trenerem też rozmawialiśmy i uważam, że ta walka posłużyła fajną lekcją, mimo tego, że wygrana jednogłośnie do jednej bramki, no to, to uważam, że dała dużo do przemyślenia i na pewno trzeba tą stójkę poprawić i teraz pracujemy mocno nad tym.
A kiedy chciałbyś właśnie powrócić do klatki, ty może już znasz termin swojego kolejnego pojedynku?
Na razie nie ma żadnego terminu, nie ma żadnego rywala. No i tak jak powiedziałem, na razie pracujemy nad tą stójką ogólnie, żeby to wszystko pomieszać z tymi zapasami, bo dobrze mi w tym idzie. Żeby zmieszać tą stójkę, poprawić ją i myślę, że tak wiosna, kwiecień, marzec, coś koło tego.
Dobra, jesteśmy dzisiaj, wiadomo, na K S W. Czy ty kiedykolwiek chciałbyś zawalczyć w tej organizacji?
Szczerze, nie wiem, nie miałem w planach walczyć w K S W, ale to w sumie zależy. Wszystkie, wszystkie pytania do trenera, że tak powiem.
A miałeś na przykład oferty z jakiejś takiej, nie wiem, egzotycznej organizacji, na przykład ze światowej?
Na razie jeszcze nie miałem żadnych ofert, bo jestem zakontraktowany w Babilonie i na razie nie przychodzą żadne oferty.
Ale w U F C kiedykolwiek chciałbyś się podjąć? To jest twoje takie sportowe marzenie?
To jest bardziej cel sportowy, bo to jest wszystko do osiągnięcia i wydaje mi się, że w najbliższych latach będziecie mieli okazję mnie tam zobaczyć.
Dobra, Jehor, ja ci dziękuję za wywiad i lecimy oglądać galę.
Dziękuję bardzo.